Siemano, z tej strony Diaxu i to kolejny odcinek Diaxu i przyjaciele. Po mojej prawej jest
O. No kurde!
Trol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 o. A po mojej lewej jest nowy gracz, Daniel Zero Daniel. No przywitaj się.
Któregoś razu się tam... No, dzień dobry, dzień dobry. Któregoś razu tam
Cześć!
No, wreszcie!
<laughs>
Jedno serduszko.
Trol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 o. O, tu między odcinkiem, przepraszam, że budowałem między odcinkiem, ale no, miałem chęć budowania.
O!
Miałem wielką chęć budowania. Niestety.
Gdzież by być? Kurczę, nie mam jedzenia.
Jak tepniesz mnie?
To jest...
Nie mogę sprintować.
Wypchaj się. Zostały mi 4 szyby z tego budowania.
A mi zostały 52.
O nie! Dedłem.
A, au.
Ej, Diaxu, tepniesz mnie? Tylko ładnie.
Gdzie ta wieża?
Dobra, tutaj.
Aha, fajna.
No to dobra, ja się wracam tam do domu. A! No jestem głupi. O, jestem w domku. <laughs>
Chociaż ze mnie.
Nie! A, okej, tutaj jesteś. Myślałem, że to dom. O! Nie! Jezu, znowu.
No weź!
Tak, spadaj!
No weź, Daniel!
A.
O nie! On mnie goni. Dobra, dobra, już.
Dobra, moje ajty.
Dobra już.
A!
Ojej, ale bym spadł.
Ojeju, ale...
A jak stąd zejść?
Łatwo.
Jak stąd teraz zejść?
Łatwo. Ja tu skoczę, a się skaczę.
O! Ojej, dwa serduszka.
To będzie taki krótki odcinek. Ale... Co by w nim zrobić? Wiem, idę do domku i coś wymyślę. Ktoś jest?
Ja idę za pochem.
O, jesteś Poch w domku?
Tak.
Poch zginął!
Tylko nie mam itemu.
Cześć.
Zebrać ci itemy?
A oddasz?
No tak.
Nie.
Dobra.
<laughs> Pożyczysz troszkę kojbla?
Oddam.
Ja nie mam.
Masz 62.
Więcej mam.
No, więcej masz.
Tylko że Daniel ma wszystkie itemy.
Mhm.
Już ci ich nie oddam. Nie no, żart. Nie da się wszystkiego zebrać. Dobra, to mnie tepnijcie.
Już tepam, Daniel.
To oddasz? To weź.
Założył sobie budki.
Masz.
Ej, daj mu ten, daj mu ten. No co mi ukradłeś budki, Daniel?
Jaki troll. Masz.
Ja nie mam budków.
No co mi rzucasz?
Tak jest. No co jemu, to Diaksowi rzucasz.
Masz jeszcze ciutkę drewna świerkowego? Bo...
Ja?
No ty.
Nie.
Już.
A budki oddawaj.
Nie. A daj trochę dirta, bo wiesz, coś jest. Tu właśnie wybuchł creeper.
Dawaj budki, Daniel.
A, już mam dirta. Przez Daniela Zero Daniela.
Przekupił mnie.
<laughs>
Kupię drzwi.
Mam ci dać dirta, tak?
Już zakopuję dirtem.
Mi też daj.
<laughs>
Co tu masz?
No Daniel!
O, wiem co w tym już wiem, co w tym filmiku będzie zrobione.
Ej, Diaxu chcesz 60.
Odbudowa mojego domu.
Ej, Diaxu.
Co?
Chcesz 62 dirta? 3.
Nie. Nie.
Wystarczy mi na miecz! Wystarczy mi na miecz twojej skrzynki.
<laughs>
Mnie zabije.
Juhu, fajne rzeczy zdobyłem.
Poprawka, ukradłeś.
Wszystko świeże. Skrzynki pocha.
Przepraszam, że tak mówię, ale jem zapiekankę. No to zetnijmy troszkę drzewna.
O!
Yeah.
Świeżutko, dupa Romana.
<laughs>
<laughs> Trzeba zbanować Daniela.
O! O!
Naprawdę trzeba go zbanować, bo kradnie.
Kowalczyk goni śmiech, Kowalczyk bawi się w berka, 20.
Jaki Kowalczyk?
No nie.
Oj, dobra, on ma taką ksywkę, tak go nazywamy w szkole.
No, tak go nazywamy.
On idzie do stolarskiego chałupy.
<laughs>
A Kowalczyk mnie nie znalazł.
No dobra, już nie mów po jego ksywce, tylko po minecraftowej, poch.
A idź sobie, idź sobie. A i tak nie miałem rzeczy.
<laughs> Jaki troll. O,
Gdzie ja jestem?
Nie tepaj go!
to jest
Nie tepaj go.
jakby co, zombie ma nowy nick, HGH.
Niestety.
No.
O kurde, on ma opa i może się tepnąć.
No serio?
No.
Aha. Mhm. Potrzebne mi drzwi. Tyle.
Ej, ja mam.
Uhu.
Jak chcesz drzwi?
Tepnąłem się do ciebie, poch.
Ej, jak masz? Jak masz?
O, drzwiczki!
No to diaksa!
<laughs> Dobra.
<laughs>
Dom będzie wyglądał tak samo.
Mogę go zabić, diaksu.
Jesteśmy jaskiniowcami. A ja Endermanem.
No to nie jest jaskiniowiec, Kacper!
<gasps> Właśnie, oddawaj moje kości, Daniel.
Jaki? Wiesz kto?
No ale...
Nie mów, wiesz, po ksywkach takich. A i Kacper to jego imię.
Drugą ksywkę wymieniłem jego.
Nie ksywkę, tylko imię, dobra, już nie oszukujmy. Kowalczyk to jego ksywka, ale Kacper imię. Ja mogę też przedstawić swoje.
Nie, Kacper, to jest jego drugie imię.
Pierwsze.
Nie.
To jest moje imię. Ha, to jest moje, Bartek. Bartłomiej. Dobra, już będziemy kończyć ten odcinek. Nie było w nim nic specjalnego.
<laughs>
Niestety, ale to by było na tyle.
A to moje imię. <laughs>
Na razie.